Czterej piątoklasiści znęcali się nad śpiącym w pustostanie mężczyzną. Bili go kijami po nogach,
To pan się dziwi, że ja się dziwię, że jedenastolatkowie pobili bezdomnego.
Ale wie pan, ja się tak samo oburzam, tylko ja, widzi pan, we mnie zdziwienia wielkiego nie ma, bo to jest też naturalne. Też naturalne, że oni robią dokładnie to, co my.
rzucali w niego kamieniami, odłamkami szkła,
Policja powiedziała, że chłopcy że kopali bezdomnego, że kręcili film, że oddawali mocz na niego. No to nieprawda?
a nawet jeden z dwunastolatków oddał na mężczyznę mocz.
Tutaj wie pan co, ja jak się przeprowadziliśmy, mieszkaliśmy na Targówku, to pierwszy raz ja widziałem, jak idzie dziewięciolatek i przykładowo mówi do drugiego: ty frajerze, ty frajerze, ty cwelu, ty to.
Tak.
Nie wiem, pierwszy raz się w życiu z czymś takim spotkałem tutaj dopiero. Po prostu no te,
No skąd się muszą uczyć, no. Skądś musieli to wynieść.
no skąd musieli to wynieść, no i dla mnie to jest dziwne, no.
To bohaterowie warszawskiej dzielnicy Praga, piątoklasiści pełni sadyzmu, okrucieństwa i bezwzględności 11- i 12-letni uczniowie szkoły podstawowej Adrian B., Rafał D., Grzegorz R. i Szymon P., pseudonim Szaj.
Adrian z opieką, proszę.
Pełni pogardy i bestialstwa dla słabszych, nieporadnych bezdomnych, których na Pradze mnóstwo, schorowanych, bezradnych kobiet i mężczyzn.
Jakby pan zobaczył, jakie są to dzieci, to by się pan mocno zdziwił. To są normalnie funkcjonujące dzieci.
Ale te normalnie funkcjonujące dzieci zachowywały się jak bezlitośni, obdarci z człowieczeństwa recydywiści, którzy już mają swoją pierwszą rozprawę karną.
Z opieką, proszę.
To oni bili, omal nie zabili bezbronnego bezdomnego. Tu w pustostanie przy Kawęczyńskiej 4 na Pradze w Warszawie, dzielnicy o najgorszej sławie.
Czterej piątoklasiści znęcali się nad śpiącym w pustostanie mężczyzną. Bili go kijami po nogach, rzucali w niego kamieniami, odłamkami szkła, a nawet jeden z dwunastolatków oddał na mężczyznę mocz.
Ale tych chłopców bronią rodzice i sąsiedzi. Za pobicie i poniżenie bezdomnego obwiniają policję, która ich zdaniem kłamie.
Obiecali poprawę? Jak to tłumaczyli? Dlaczego?
Nie wiadomo, czy to ich policja nie kazała tak powiedzieć, a jak policja chciała. I tak ten człowiek mówi, proszę pana.
Dzieci ukradły bezdomnemu mężczyźnie 80 zł. Nagrywali go telefonem komórkowym.
Czy teraz po rozprawie można byłoby porozmawiać?
Dwie przypadkowe kobiety, które były świadkami tego zdarzenia, zareagowały, widząc bezbronnego mężczyznę, zaszczutego mężczyznę, który płakał, postanowiły zatrzymać chłopców i zaprowadzić ich do dyrektora szkoły.
Był pan, widział pan coś, słyszał pan coś? Kto panu opowiadał?
Policja mi tak powiedziała.
To widocznie nie wyspali się. I bzdury panu opowiadali.
Być może są jakiegoś, wie pan, niestosownego zachowania, takiego żartu, złego zachowania, no po prostu jakiegoś wybryku incydentu, prawda? Ale nie jakiegoś, że tak powiem, przestępstwa typu napad z cebulkiem. Przecież mało patrzy. Przecież jak oni by, przecież to patrzy się na to dziecko i to już brzmi niedorzecznie, prawda?
W kamienicy przy Kawęczyńskiej 4 na Pradze, gdzie dzieci pobiły bezdomnego, nikt nic nie wie. To nie u nas, przekonują. Jeśli już, to w innych pustostanach.
Nic nie wiem, to jest jakaś fantazja, to jest nieprawda, ale nie wiem.
Ja tu mieszkam, pracuję i to jest spokojny dom. A jeżeli coś takiego, to tam jest taki drewniak.
Pustostany tu są?
Są.
No to może to tutaj.
Nie, nie, nie. Ale proszę pana, wiem o co panu chodzi, że na pustostanie zbili tego człowieka. Tutaj, tak jak pan widział, do żadnego pustostanu nie ma dojścia, bo znaczy jest dojście, musi pan zrywać kłódkę.
Zna pan tych chłopców? O, To są ci 11-latkowie, którzy pobili bezdomnego.
Nie. No nie znam, wie pan, ja trochę też już, ja mam teraz 28 lat i jak to jedenastolatkowie, no to wie pan, nie mój rozmiar, jak to się mówi, po prostu nie zadaje się z takimi młodymi ludźmi, no.
Próbujemy odnaleźć pobitego bezdomnego pana Zdzisława B. W tych krzakach bezdomni mają swoje legowisko. Ta ziemianka to ich noclegownia. Na Pradze, na tym trawniku przy dworcu wschodnim jest ich mnóstwo.
Szukam pana Zdzisława. To nie pan. A tutaj nie, to pana kolega? Nie. Dobranoc.
Znałem go, ale nie wiem, gdzie on jest.
Tu nikt nie czuje się odpowiedzialny za bestialskie pobicie. Ani rodzice, ani szkoła, bo dzieci wychowuje ulica.
Kiedyś matka była w domu i pilnowała dzieci, a teraz matka i ojciec musi pracować, żeby Zarobić na całokształt.
Szkoła jest winna. Szkoła to znaczy nauczyciele przede wszystkim, którzy są agresywni. W ogóle my akceptujemy agresywność nauczycieli. To, że są niegrzeczni wobec naszych dzieci.
Nie możemy jako placówka przyjąć całej odpowiedzialności za to, co się z dziećmi dzieje 24 godziny na dobę. Ja uważam jako psycholog, że formalnie zostało tutaj zrobione wszystko. Nie jestem w stanie publicznie przekazać recept, co z tym zrobić. Nie zmienimy tego, że rodzice będą pracować po 20 godzin, nie zmienimy tego, że jakaś część w Polsce pije alkohol i są uzależnienia w rodzinach, też o tym się dużo mówi, wszystkiego nie zmienimy. Żeby nie zarabiać 1000 zł na miesiąc i żeby nie mieć 200 zł na jedną osobę w rodzinie.
Prawda? Żeby szkoła nie musiała dzieciom kupować podręczników i zabezpieczyć ich w najbardziej podstawowe artykuły, bo taka jest ta dzielnica.
Wzorców jest ileś, prawda? Chociażby no, wzorcem jest sławny film Kawejka Mechaniczna Pomarańcza, gdzie jest taka scena bicia bezdomnego. Mało tego, ten film jest w tej chwili kultowy dla pewnych, i te sceny brutalne są dla pewnych kręgów młodzieży.
Wszyscy oskarżają środowisko, nawet sami mieszkańcy warszawskiej Pragi mówią o nim źle. To dzielnica, w której na porządku dziennym są kradzieże, pobicia, podpalenia, gdzie ujawniono na przykład gang Pinokia, którego hersztem był dziewięciolatek. To właśnie tu, miesiąc po pobiciu bezdomnego, doszło do kolejnego bestialstwa.
Kilkoro dzieci w wieku od 10 do 13 lat pobili kastetem i saperką swojego kolegę na jednym z podwórek na Pradze Północ. Całe zdarzenie nagrywali z kolei aparatem fotograficznym.
Po to nagrywają, żeby pokazać, że to są wspaniałymi, jakimi są wspaniałymi młodymi samcami. Samcami w tym znaczeniu takim bohaterski, bohaterski młody człowiek.
Ja bym sobie na swoich dzieci nie potrafił tak pozwolić, żeby o pewnej godzinie przyszedł do domu.
Rodzice specjalnie się nie mają ochoty dogadywać nawet z tymi dzieciakami. Dogadywanie polega na tym, że się wchodzi do, czy podchodzi się do miejsca, gdzie ten dzieciak mieszka i znaczy wchodzić do jego pokoju, mówię, chociaż nie wszyscy mają pokoje, prawda? Odrobiłeś lekcję i to jest tyle rozmowy, prawda? Albo przyjście z zebrania rodzicielskiego i danie w skórę. No to jest rozmowa.
Nachlali się widocznie albo naćpali i to wszystko. Nie, nie, nie. To jest... Ja bym po prostu ich...
No to samo panu, co powiedziałem, widzi pan.
Ja bym ich po prostu przykasował troszeczkę tak, żeby odczuli trochę pudła.
Ja powiedziałem, ja bym im w mordę dał.
Żeby gnoje odczuli, że bezdomny to nie znaczy, że to nie jest człowiek.
I pana i mnie dziwi tylko wiek, prawda? Nic więcej. Bo tak naprawdę jest to pewien standard. Takie rzeczy się zdarzają. Bezdomny jest bardzo łatwą ofiarą. Dzieciaki nie są nigdy inne niż ich otoczenie, niż oni co dokładnie robią to, co my dorośli.
Mi się wydaje, że po prostu chcą urosnąć w siłę, no i za szybko chcą przejść w wiek.
Albo z biedy.
No, chcą po prostu w ten wiek przejść, za szybko chcą wejść w takie dorosłe życie.
Za szybko.